Od początku powstania programu Rodzina 500+ wnioski o przyznanie świadczenia wychowawczego trzeba było składać rokrocznie. W 2019 roku świadczenie było przyznawane na 2 lata, dlatego w tym roku trzeba ponownie złożyć wniosek. Od 1 lutego formularze można składać elektronicznie, a od 1 kwietnia w tradycyjnej formie papierowej. Wypełnione wnioski można składać w siedzibie Ośrodka Pomocy Społecznej w budynku przychodni przy ulicy Siedleckiej na pierwszym piętrze w świadczeniach rodzinnych.
Codziennie w godzinach urzędowania można do nas przyjść, jesteśmy otwarci, wnioski na miejscu można złożyć. Jednak prosimy, żeby przychodzić z wypełnionymi wnioskami, gdyż nie ma możliwości wypełniać ich tutaj na miejscu.
Czas na wypłatę świadczenia wynosi 2 miesiące. Jeśli wniosek zostanie złożony do 30 kwietnia, wypłata nastąpi do 30 czerwca. Jeśli wniosek wpłynie do 31 maja, to analogicznie wypłata będzie zrealizowana do 31 lipca.
Nadal można składać wnioski drogą elektroniczną, czyli przez stronę banku lub przez profil zaufany.
Prawo do świadczenia 500+ będzie przyznawane na czas od 1 czerwca 2021 roku do 1 maja 2022 roku.